Hollywood jest zalany krwią niewinnych dzieci. Elity są wrogiem ludzkości nieustannie działającym wbrew naszym najlepszym interesom i łamiącym każde tabu dane człowiekowi przez Boga i w tym nietykalność, świętość dzieci, mówił aktor Mel Gibson w Londynie podczas promocji swojej roli w filmie Dom Taty dwa. Tłumaczy, że od dziesięciu lat tworzy poza systemem Hollywood. Odseparowano go ze środowiska potem, gdy w dwa tysiące szóstym roku umieszczony został na czarnej liście Hollywood. Wszystko przez dzielenie się swoimi opiniami na temat branży filmowej.
Każdego roku wykorzystują ogromną liczbę dzieci. Ich duchowe przekonania nastawiają się na zbieranie energii od tych dzieci. Ucztują na tym materiale i na tym się rozwijają. Co mam na myśli? To nie jest żadna artystyczna abstrakcja. Oni zabierają krew dzieci, jedzą ich ciała. Wierzą, że to daje im siłę życiową. Jeśli dziecko cierpiało w ciele i w psychice przed śmiercią, to oni wierzą, że to daje im dodatkową siłę życiową.
Według aktora proceder uprawiany w Hollywood to mroczna, wielowymiarowa sztuka i praktyka okultystyczna, wykorzystywana przez tajne stowarzyszenia w ciągu ostatnich kilkuset lat do programowania społecznego i kontroli umysłu, podniesiona do zenitu w naszej epoce, szczególnie przez hollywoodzką fabrykę snów. Marta Szramowska, Telewizja Republika.